Dobra. To co to, o czym dzisiaj gadamy?
O życiu, o miłości.
O matko. Normalnie nie wiem, co powiedzieć w tym momencie. Słowo. Żeś mnie, teraz żeś mnie zaskoczył.
Nie byłeś przygotowany na takie, rozumiem.
Na życie i miłość nie. Wiesz, na jakieś tam na, nawalanki. To jeszcze bym był. Ale jako życiu i miłości, no to, to grubo. To grubo.
Się
Prze, przebiliśmy gołębia normalnie z, z miejsca.
rozmarzył się, widzę w oczach, że się rozmarzył.
No. Właśnie. Dobrze. Za tydzień robisz kurs.
Za tydzień, tak.
Kurs Cutmana.
dwudziestego siódmego w sobotę Cinder Hill Gym, Nottingham. Robimy pierwszą turę kursu Cutmana. I nie jest to tylko kurs dla kursu, ale chcemy zrobić, ja bym chciał, ja bym chciał zrobić taką grupę mobilną, kilku osób przeszkolonych, którym ufam, yy, wiem, że zrobią to dobrze, żebyśmy po prostu opanowali, mówiąc najprościej, rynek.
Mhm.
Yy, yy, tak, tak, tak.
Robienia, robienia tych, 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 tych rzeczy związanych z obwiązywaniem łapek, zabe, zabe, yy, zabezpieczaniem, zabezpieczaniem łapek, zabezpieczaniem rozcięć, z nad, nadzorowaniem zawodników, czy, czy wszystko z nimi jest ok?
Katmański rynek w okolicy. Będę się starał nie robić yy, a tak, rozcięć kontuzji.
To, to są kutmańskie sprawy, tak?
Tak jest.
Dobrze, powiedz mi, czy, czy w takim razie, czy to jest twoje taki początek budowania swojego zespołu? Bo już widziałem na poprzednim evencie, już miałeś jakichś zawodników ze sobą, którzy ci pomagali dzielnie.
Tak, pierwszych dwóch takich. Ob obaj u mnie trenują, w sensie uczą się boksować,
Mhm.
a też zainteresowali się tym tematem i, i robią już to całkiem dobrze. Pierwszy taki narybek, który mi tam towarzyszy i no i zobaczymy, co dalej. No tak, ja bym chciał taki zrobić sobie zespół. Wszyscy, wszyscy mieliby szansę sobie gdzieś tam pojeździć, pozwiedzać, zarobić.
Mhm.
No ktoś, kto się interesuje tym tematem, gdzieś żyje w tych sportach walki, to chyba fajna sprawa, nie?
Oczywiście, jak najbardziej. Już wyjechać za granicę, jeszcze żeby ktoś za to zapłacił.
Tak. No tak jest, tak, tak.
Super temat. Powiedz mi, co trzeba tak naprawdę mieć, żeby móc pracować jako cutman? Bo, bo to nie jest takie, takie, że przyjdziesz sobie z ulicy, powiesz, ja to bym chciał być cutmanem.
Trzeba mieć wiedzę. To jest przede wszystkim.
No dobra, no ale wiedzę to na twoim kursie można się nauczyć.
Tak, no wiedza, bo, bo jak w tym kawale o hydrauliku, co przyszedł, puknął młotkiem i dwieście złotych, nie?
No ale za co dwieście złotych, nie?
Yy, tak.
Przecież puknął pan młotkiem tylko.
Puk puknięcie pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt wiedziałem gdzie puknąć, nie? To tak samo tutaj. No najważniejsze są taśmy, jeśli mówimy o, o, o wiązaniu rąk, to taśmy, bandaże, ogólnie dostępne na rynku.
Mhm.
Hemostatyki, czyli takie środki, które hamują krwawienia. Nie będę teraz zdradzał, jakich się...
Czy taki, taki klej, klej na rany.
Taki klej na rany. One powodują zwężenie naczyń krwionośnych i zasklepiają to tymczasowo. Wazelina, która też tak działa.
Jak, jak skomplikowane jest zaklejenie łuku brwiowego?
Oj, yy,
Ciężki temat. Bo to jest, to jest, to jest chyba kontuzja, która najczęściej e, kończy walkę.
nieraz czasem no, rozcięcia gdzieś nosa, rozbicia nosa i rozcięcia łuku brwiowego.
Hmm.
Czasami gdzieś wynikające z uderzeń głową, łokciem, nie chcę, w ferworze walki, ta, przy, czasami przypadkiem, czasami nie przypadkiem, ale to jest
Przypadkiem. No. Ja widziałem, jak, jak Arkadiusz Głowacki dostał przypadkiem łokciem w nos.
tak. No i co?
Przypadkiem.
Hmm. Czasami się da, czasami się nie da. To zależy też od wielu czynników osobniczych tego zawodnika, jak tam z krzepliwością, jak był suplementowany w okresie przygotowawczym, różne duże rzeczy.
Mhm. Czyli jak, jak szybko, jak szybko krew krąży też.
Tak, jak to czasami się da, czasami się nie da. Bywały takie przypadki, że katmani robili naprawdę cuda, że były dość duże kontuzje i ci zawodnicy dowalczali, jak do, <laughs> dokończali te walki do, tak, do końca i czasami nawet wygrywali z takimi poważnymi kontuzjami.
Wychodzili. Wy, wychodzili do walki, tak. No ja, ja oso-
Adamek walczył taką walkę mistrzowską z połamanym nosem, nie?
Była, była, tak.
I gdzieś mu to tamowali te krwawienia na tyle, że on był w stanie w ogóle jakoś to ogarnąć.
No, wiesz, jemu to można połamać nos w dziesięciu miejscach, a on i tak będzie dalej walczył.
No serducho to jedna rzecz, nie?
No,
Ale gdyby ta krew się lała tak strasznie, no to sędzia by pewnie to przerwał, nie?
no, no tak. Żeby się nie wykrwawił.
No i na tym, na tym cała, cała rzecz polega.
Dobrze, powiedz mi, jak stoisz z boku i patrzysz na, na walkę, czy to jest do Cutmana, czy do medyka odpowiedzialność, żeby, żeby krzyknąć, słuchajcie, on już dalej nie, nie halo.
No,
Czy jeden i drugi?
Cutman nie jest lekarzem, ani nie jest sędzią.
Mhm.
Od tego jest jednak sędzia i medyk.
I medyk.
My co możemy zrobić, bo wielu sędziów ringowych popełnia ten błąd, to się przede wszystkim zdarza, kiedy zawodnik traci przytomność, choćby na chwilę. Sędziowie robią różne dziwne rzeczy, a nie robią tego, co powinni w pierwszym rzędzie zrobić, czyli podejść do tego zawodnika i wyjąć mu na przykład ochraniacz na zęby. To jest pierwsza, pierwsza w ogóle, żeby on mógł oddychać, żeby się nie zadławił językiem i tak dalej.
Mhm. No tak.
No to mało który sędzia, a widziałem już tyle tych gal,
Wycią- wyciąga ochraniacz, tak.
robi, robi dokładnie to, co by należało, patrząc od strony zdrowia zawodnika w tym momencie, kiedy on traci przytomność.
Mhm.
Robią różne dziwne rzeczy, a tu jest jedyne, co może zrobić sędzia, wyciągnąć ochroniacz i wpuścić natychmiast lekarza do, do ringu. Jeżeli, jeżeli mamy do czynienia z...
Znaczy pierwsza wbiega matka, potem reszta rodziny, a dopiero na, na, na końcu lekarz.
Potem reszta... A tak często bywa.
A widziałem sam.
I no właśnie, tutaj jest ryzyko, że temu zawodnikowi może się stać krzywda przez niekompetencję tak naprawdę tego sędziego.
No. Ale też będziemy planować robić różne szkolenia sędziów y, ringowych, punktowych.
No i to, czyli to, to szkol, szkolenie Cutmanów to nie jest jedyna rzecz, którą byś chciał robić.
Planów jest mnóstwo, bo tak. No bo jakby temat wyskoków do ringu już mam zakończony.
No, słyszałem o tym, porozmawiamy za chwilę, na, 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 na pewno poruszymy ten temat.
Niestety.
E, powiedz mi, czy patrząc na to, co się w tej chwili dzieje tutaj na, na rynku, gdzie jesteśmy na wysepce, gdzie, gdzie health and safety to jest, to jest takie najważniejsze. Czy myślisz, że to, że będziesz promował właśnie te szkolenia, tworzył nowych cutmanów, pracował z sędziami, czy to może pozytywnie wpłynąć na, na, na ten segment, w którym my się obracamy, czyli, czyli właśnie takie semiprofesjonalne walki?
Tak myślę, że to podniesie jakość i bo młodych chłopaków, którzy, którzy chcą się bić, chcą się sprawdzać, yy, udowadniać coś sobie, innym, jest mnóstwo. Tylko no, jak ma się dwadzieścia lat, to nie myślimy z reguły, co będzie za dziesięć.
No, rzadko kto o tym myśli, dlatego ludzie się, się garną do, do sportów kontaktowych mocno.
Yy. No właśnie, bo fajnie jest w Anglii, że jest ten narybek, jest dużo tych gali off license takich yy, na zasadach zawodowych w sumie, a, a, a bez, bez jakichś tam większych wymogów.
Co wioska, to gala.
Tylko ja śmiem twierdzić, że wielu tych chłopaków za dziesięć piętnaście lat będzie bełkotać po prostu.
To jest wielce prawdopodobne.
No i tyle. No to może podniesiemy jakoś jakość tego wszystkiego i... Bo fajnie, British Boxing Board of Control fajnie się od tego odciął, mają bardzo wysokie standardy, bardzo wysokie wymagania, koszty, żeby wejść do zawodowstwa, czas i, i tak dalej.
Mhm.
I jest to dość skomplikowane. I oni się od tego fajnie odcięli, umyli ręce, ale cały ten dół, te wszystkie gale lokalne, tam się dzieje po prostu hardcore, nie?
Mhm. No, wiesz, <clears throat> co, mo, co, mo, co możemy my zrobić? My możemy niewiele, bo, bo każdy posiadacz siłowni bokserskiej, czyli takiego bokserskiego gymu, może sobie robić, robić eventy i to tylko zależy od budżetu, jaki ma, na jaki staff może sobie pozwolić.
Dokładnie.
Wiesz, ja już widziałem eventy, gdzie w ogóle medyków nie było, jest to jak najbardziej okej, bo zawodnik podpisuje, że jak, jak zejdzie, to zejdzie i koniec i nikt nie bierze za to odpowiedzialności.
Jasne.
Ale też i znam promotorów, tak jak chociażby Rafał Pawłowski i Rafał Lul, gdzie oni na, na ekipę raczej nie szczędzą, po to, żeby zawodnicy byli, byli bezpieczni.
Tak, tak. No wszystko jest fajnie, dopóki jest fajnie, natomiast jak gdzieś coś się stanie, to wtedy wiadomo, nie?
Jak coś się stanie, tak. Powiedz mi, pierwszy kurs będzie już za tydzień?
Tak.
Zakładając, że ja to zrobię w tym tygodniu. Nie? <laughs> Ale tak, pierwszy kurs za tydzień. Jakie są kolejne plany? Bo, czy, czy ty będziesz robił kurs dla sędziów British and Irish Boxing Authority?
No, gdzieś tam jakieś, są jakieś rozmowy w kuluarach, Coś się dopina, coś się dogaduje, bo też nie, nie, nie mogę tego robić jakiś tam samozwańczo, tylko są ludzie gdzieś, którzy muszą mi wyrazić na to zgodę.
Mhm. No nie, nie.
Są jakieś plany i myślę, że tak, że będziemy gdzieś tam działać w tym kierunku po to, żeby podnosić tą świadomość, jakość sędziowania, bo, bo przecież wiesz, Mirek, że to, że to z tym sędziowaniem też różnie bywa, nie?
Ru- Najróżniej.
Już nie mówię o werdyktach takich
Dobra, no umówmy się, że werdykt tak naprawdę jest taki drugoplanowy w tym, co my dzisiaj tutaj omawiamy.
długoplanowych.
Pierwszoplanowa rola to jest, że sędzia powinien być tą osobą, która utrzymuje zawodników jak najbardziej bezpiecznych w tym ringu, a, a to jest, to jest często właśnie niedopatrzane. Że tak jakby on, oni się bardziej skupiają na tym, kto ma wygrać, a nie na tym, kto jest, kto jest tam y, bezpieczny i żeby tym zawodnikom rzeczywiście nic się nie, nic się nie stało.
Tak.
I przyznam ci się szczerze, że widziałem już eventy, gdzie ja mógłbym śmiało obwinić sędziego za to, że nie przerwał walki, walki na czas.
Tak, zdarza się.
Co prawda, no, odpukać, nie? Nikomu nic się nie stało, ale, ale kończyły się walki ciężkim K O i, i ja, ja jestem zdania, że to jest wina sędziego, więc jeżeli ty chcesz robić szkolenia dla sędziów i, i podnosić poziom sędziowania, to ja jestem jak najbardziej za.
Bezpieczeństwo to raz i dwa, że no, jeżeli walczymy w jakiejś tam formule i w ramach tej formuły obowiązują jakieś przepisy, no to ten sędzia jest po to, żeby, żeby te przepisy przestrzegać, żeby zawodnicy ich przestrzegali. Jeżeli tego nie robią, to żeby interweniował, no bo po to się na to się umawiamy, nie?
Mhm. No tak.
W M M A właśnie często się widzi to trzymanie siatki, które jest niedozwolone, a czasami przymykają na to oko, potem drużyna przeciwna ma pretensje.
Ale, a, ale to jest, wiesz, no jak się przewracasz, no to musisz się tej siatki złapać, żeby krzyczeć, tak.
No tak, ale sędzia jest od tego, żeby na to reagował, nie? Tak.
Ja już, już widziałem nie, widziałem nieraz, że, że, że zawodnicy trzymają się siatki, nawet jeżeli ten drugi próbuje ich oderwać.
Ewentualnie odjął punkt. No jeżeli coś jest niedozwolone, to, to jakiś tam instynkt, nie?
No, no, chciał, nie chciał, chciał, nie chciał.
No ale właśnie po to jest sędzia, żeby na to reagował. Jeżeli się umawiamy na, na coś, no to, no to się... Niech to tak będzie.
To powinno być coś, tak.
Tak.
Dobrze. <clears throat> To co? To teraz przejdźmy chyba do tego, dlaczego nie walczysz.
No, zdrowie, no, no, zdrowie.
Śmiało. Rzuć tutaj temat na stolik.
To nie była tajemnica już od dłuższego czasu, że troszkę... No ludzie bagatelizują, bo, bo y, ci, którzy tam nigdy nie, nic nie zrobili, to ha, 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 ha. Natomiast ja już od kilku tam czterech czy pięciu wyskoków no, ryzykowałem dość mocno. Co po pierwsze się mija już z celem, bo jeżeli nie jesteś agresywny, nie jesteś w stanie postawić czegoś tam na, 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 na szali, na jed... zagrać wa-bank, to nie wygrywasz walk po prostu, bo, bo robisz to asekuracyjnie.
No, najczęściej.
Ja nie dostałem, ja nie dostałem, jak to mówić, w pierdziel w tych ostatnich razach, no ale nie wygrałem.
Wiesz, ma... No.
I zaczyna to być troszkę Ale to jest jeszcze mało istotne, po prostu odebrałem wyniki ostatniego mojego rezonansu magnetycznego głowy. No i tam jest taka mała tragedia troszkę. To już nie są żarty, bo mam zanikowe uszkodzenie o, o, o centralnego układu nerwowego.
Czyli?
No i tam wiele takich uszkodzeń na atrofię mózgu postępującą, czyli rzeczy, których już nie cofnę. Yy, także idziemy już, będziemy niedługo bełkotać, już nie pogadamy, panie kolego.
Nie, no oczy, oczy, oczywiście, że nie.
<laughs> Będę na karteczkach pisał.
Po, powiedz mi teraz, teraz patrząc na, na twoje właśnie obecne doświadczenie. Ty robiłeś sobie badania, robiłeś skan głowy, dlatego że walczysz profesjonalnie, więc jest to wymagane.
Tak, wymóg.
Nie?
A że teoretycznie...
Z, nacis- z naciskiem na wymagane.
To...
I teraz weź to porównaj, tak sam dla siebie, nie? Że profesjonalnie musisz zrobić badania, a ilu ludzi walczy nieprofesjonalnie, tych badań nie robi i, i walczą i nawet nie wiedzą, że tam może coś się, coś się dziać nie, nie halo, jak to się mówi.
Tak, przede, przede wszystkim po, po ciężkich... Ja, mówiąc szczerze, bo ja zawsze mówię tak jak jest, ja się też tak całkiem y, sportowo nie prowadziłem, więc to też y, gdzieś tam nie pomagało. Ale ja nie wiem, odnosząc to do tego niesportowego prowadzenia się, nie wiemy też, jak ci zawodnicy żyją prywatnie, niektórzy, którzy się... Przy, więc tam jakiś alkohol, jakieś inne używki, które mogą, że gdzieś wchodzą w grę. I tak naprawdę po takim nokaucie ten zawodnik, on nie wie, co tam w tej głowie jest.
No właśnie.
Nie wie. No i
Zwłaszcza, że doping teraz jest już tak, niby jest kontrolowany, ale, ale im niżej, im niżej zejdziesz od poziomu profesjonalnego, tych, tych kontroli jest tak jakby yy, mniej, aż do zupełnego braku kontroli, jak idziesz na white collary.
oj, wiemy, jak to jest. To jest taka zabawa z tym dopingiem. Nie chciałbym tu kontrowersji wy, jakichś y, na tym kanale wywoływać szczególnych, ale z dopingiem jest taka troszeczkę zabawa w kotka i myszkę.
Nie, nie.
Jedni udają, że łapią, drudzy udają, że nie biorą.
No,
I takie wyścigi. No, zmieniają struktury chemiczne tych różnych środków, zanim one wejdą na listę środków zabronionych. Potem ci się zorientowują, że coś jest nowego, to dokładają, tam ci zmieniają strukturę chemiczną i tak w kółko Macieju.
dokładają, tak. Ale ciągle to samo tak naprawdę się, się kręci.
I gdzieś to... Ja uważam, to jest moja tylko opinia prywatna, nie, nie może się ktoś ze mną zgadzać albo nie zgadzać. Uważam, że jeżeli jestem zawodowcem, robię to zawodowo, z tego żyję, to mam prawo wprowadzać w swój organizm, co mi się tylko żywnie podoba. I no wręcz powinno to być jawne i permanentne takie.
No, to by, <clears throat> to by ułatwiło sprawę, tak, ale, ale z drugiej strony to znowuż wygrałby ten, który jest bogatszy.
Ułatwiłoby to sprawę. No i tak zwykle tak jest.
No ale tego, tego te, kto ma bogatszego promotora, ten wygra, tak?
<laughs> Kto ma bogatszego promo. Ale dobra. No, taki bardzo szeroki te temat rzeka, skomplikowany. Z drugiej strony niektóre na B K S W gdzieś ostatnio wyczytałem, nawet nie, nie interesowałem się tym, nie robi badań antydopingowych, więc
Po, powiedz, Smutne, ale prawdziwe. Powiem ci, jest, jest to przykre słyszeć, że już nie będziesz, nie będziesz walczył. Powiem ci, że na tą twoją walkę za dwa tygodnie, no, nastawiałem się, bo to był plan na walkę wieczoru. Nie wiem teraz, <clears throat> jak organizatorzy znajdą zastępstwo dla, dla takiej gwiazdy jak ty.
Spokój się.
<laughs> Musiałem, musiałem, po prostu musiałem.
No z bólem serca, no ale...
No, ale, ale powiem, powiem ci, że ja czekam na kolejną odsłonę Kamil Pinkowski trener. Bo, bo zawodnik, okej, ten rozdział jest.
No, no coś... Zawodnik był marny, średni i tam...
Nie, nie, bo dla mnie było wszystko okej, ale, ale zobacz.
No.
Yy, karierę zawodniczą to tak czy tak wiek by ci nie...
Kariera to... Piękne słowo, staropolskie słowo, kariera.
No tak, staropolska, karierę zawodniczą. Tak czy tak musiałbyś niedługo skończyć, chociażby ze względu na wiek, bo no, nie jesteśmy wiecznie młodzi.
No jest...
Ty już swoich, swoich tych kotletów w ringu obiłeś, jak to się mówi, i no i chciał, nie chciał, coś musiałeś innego wymyśleć, więc ja czekam, czekam na to, jak ty będziesz trenerem, czekam na to, jak...
No niestety.
Znaczy, na to już nie czekam, bo Cutmanem jesteś fantastycznym i, i tutaj y, nawet moi koledzy muszą przyznać, że robotę obwiązywania łapek robisz, robisz bardzo dobrze. I, no i teraz czekam na rozwój dalszych wypadków, czyli kursy kutmańskie, kursy sędziowskie. I przyznam ci się szczerze, że ciekawie będzie cię zobaczyć w białej koszulce w ringu z kołnierzykiem, jak będziesz sędziował walki.
No zobaczymy, może tam gdzieś, gdzieś postaram się wejść w ten temat, nie wiem, nie zastanawiałem się.
Bo, bo to, to może być ciekawe.
Ja czasami też robię trochę na przekór różne rzeczy. Nie mówię, że nie. Gdzieś lubię coś komuś udowodnić. Mówię, że nie trzeba nikomu nic udowadniać, tylko sobie, ale lubię.
No, ale to wiesz, no, udowadniasz komuś, udowadniasz sobie, jakby nie patrzeć.
Bo jak wchodzimy w jakiś wchodzimy w jakiś temat, to często są negacje. O, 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 ten przyszedł, co on tu, skoro się wio, a.
<laughs> Co ja nie zrobię?
To jakby jest, tak, schemat, schemat stary jak świat to jest, co nie?
Chciałem powiedzieć, potrzymaj mi kawę, ale kawa stoi i czeka. Tak.
Jakieś w ogóle tak było zawsze. Pojawił się jakiś światły umysł, czy tego, to ci, ci to, to, ten, ten beton zawsze negował to, nie? Dopóki on tam udowodnił, że tak.
Dopóki się dało, to się dało, nie?
I tak samo było z tym cutmańcem. No, większość trenerów ma jakieś tam pojęcie na przykład o tym wiązaniu rąk nieszczęsnym, no bo na wielu galach po prostu muszą sami to robić, bo nie ma, nie ma takiej obsługi.
No wiesz, to nie jest tania obsługa, jakby nie patrzeć.
Wiadomo, że jeżeli człowiek nie robi tego jakby na bieżąco, często nie ćwiczy jakiejś umiejętności, to też nie jest ona perfekcyjna i pewnie też tak gdzieś nie było u mnie, że zrobiłem to w miarę dobrze, bo mam jakieś może predyspozycje, ale nie było to od zawsze super. Gdzieś były jakieś negacje, więc jeżeli to do...
Ale, ale wiesz, tam negacje, nie negacje, ja widziałem, że z, każ...
<laughs> no to z moim charakterem pomyślałem sobie, no to zobaczymy.
tak, że z każdego, tak, że z każdego eventu na event to mi się wydaje, że to było lepiej, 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 a na ostatnim evencie, jak widziałem, jak były łapy powiązane, to mucha nie siada.
No, no to jest normalna sprawa, nie?
Według mnie.
To nie ma się co chwalić, po prostu yy, zawodowi, zawodowi zawodnicy, którzy nie dowierzali nawet, bo, bo ja mam taki śmieszkowaty sposób bycia i czasami <laughs> Piniek, ta, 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 ty zrobisz, no zrobisz, no na pewno zrobisz?
Ja się nie chwalę, ja po prostu mam talent.
No no, zrobię. I potem po fakcie, czy, wow, o, zajebiście.
A jednak, a jednak dało się, nie?
No ale to, bo ja nie lubię takiego pajacowania, napinania się, niech ten efekt sam sobie zaświadczy o tym, nie?
No, tak, tak jest najlepiej udowadniać y, przez pokaz, po, pokazanie, że, że się da.
Trochę dłużej schodzi, ale i tyle.
Nie, nie mówić, tylko zrobić. I to jest chyba najważniejsze.
A poza tym, tak naprawdę to ja mam na dużo rzeczy, wiesz.
<laughs> No, dobrze, słuchaj, to w takim razie, już tak zmierzając do końca naszej rozmowy, trzeciego lutego oczywiście będziesz Cutmanem na Power Punch Challenge.
Tak, będziemy tam. Robimy, postaram się zrobić dobrą robotę.
Jaki tam plan masz? Jak, jak, jak?
Jest tam kilku zawodników, z którymi jestem związany, bo, bo ćwiczą u mnie na różnym poziomie, więc będę miał okazję się nimi lepiej zaopiekować, niż sam bym brał w tym udział od strony ringu, bo gdzieś myślami pewnie bym był w tym wszystkim.
Mhm. Mhm.
No z bólem serca, no, ale no niestety. Chciałbym jeszcze troszkę pożyć sobie na tym świecie
Słusznie.
i żeby, żebym nie musiał na karteczkach pisać, co ja mam tam do powiedzenia.
Dobrze, słuchaj, było super z tobą pogadać. Bardzo dziękuję, że żeś przyjechał dzisiaj do M M F N Studio. Studio, tak. No. I, i mieliśmy, mieliśmy świetną rozmowę.
Studio.
Widzimy się oczywiście trzeciego.
Zapraszam na te kursy, bo to jest naprawdę, jeżeli ktoś... Yy, nie róbmy podśmiechujek z Piniusia. Yy, jeżeli ktoś siedzi w sportach walki, to jest fajna szansa, żeby gdzieś tam sobie, jak ktoś się interesuje, chce sobie jakąś fajną przygodę z, to będziemy tak w tym kierunku.
Właśnie, właśnie ja chciałem powiedzieć, że, że, że to jest ten czas, żebyś to zareklamował, ale już...
Myślę, że w tym roku to jeszcze nie zatrybi tak, jak ja bym chciał, ale już od następnego roku naprawdę będzie. Więc jak ktoś chce sobie pojechać do Czech, na Słowację, do Austrii, nie wiem, do Australii.
Czy, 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 czy ja mogę do, do Rzymu? Ja bym prosił do Rzymu, wycieczkę.
No jak będzie coś w Rzymie, to, to, to pojedziemy do Rzymu.
No dobra, to ja
Tam mi się troszkę kontakt zerwał z jedną federacją, nieważne, nie w sensie, nie, nie że zerwał, zerwał, ale przestałem jakby z nimi współpracować trochę, ale i tak mam tam wielu przyjaciół, znajomych we Włoszech, więc tam jakby jakaś gala była, to, to pewnie coś się wyszarpie.
to, to M, wkręci M M F N i my z Amirem pojedziemy, zrobimy dobrą robotę jak zawsze.
I już mówię. No i co, źle? Wiążesz łapki, parę euro wpadnie, w Rzym pozwiedza człowiek, zje pizzę, kurczę.
Mhm. Gdzie? Do Żabki pojedziemy.
Żabka to obowiązkowo.
<laughs> Super, wielkie dzięki.
Dziękuję bardzo.